Nie tylko ciało i krew. Cuda eucharystyczne przybierają różną formę. Hostia zawieszona w powietrzu, nietknięta przez pożar, uniknięcie katastrof naturalnych dzięki wystawieniu Najświętszego Sakramentu. Jednym z bardziej znanych cudów eucharystycznych jest ten z Asyżu. W 1240 roku najeźdźcy napadli na klasztor świętej Klary. Klara zmusiła ich do ucieczki, wychodząc do nich z monstrancją. Procesje z Najświętszym Sakramentem zatrzymywały powodzie, dzięki czemu ocalało wiele miejscowości. Przykładem niech tu będzie cud eucharystyczny w Tumaco w Kolumbii. 31 stycznia 1906 roku potężna fala tsunami mogła zatopić małą wyspę na Pacyfiku. Cofnęła się, gdy na plażę dotarł ksiądz z Najświętszym Sakramentem. W 1433 roku francuski Avignon został zalany przez wody Rodanu. W kaplicy Szarych Pokutników, gdzie był wystawiony Najświętszy Sakrament, wody rozdzieliły się, omijając ołtarz i monstrancje, które pozostały suche. Nie strawi go ogień. W Pessac we Francji, Wielki Czwartek 1643 roku w kościele wybuchł pożar. Puszka, w której była Eucharystia, zupełnie się stopiła, lecz hostie pozostały nienaruszone. W Dronero we Włoszech w 1631 roku ogromny ogień udało się ugasić dopiero dzięki procesji eucharystycznej. W 1902 roku na Martynice wybuchł tamtejszy wulkan. Mieszkańcy Morne Rouge, miejscowości na zboczu wulkanu, uciekli do pobliskiego kościoła. Tego dnia podczas adoracji eucharystycznej ukazało się na hostii Najświętsze Serce Jezusa. Od 1656 roku włoskie miasto Cava de Tirreni świętuje zakończenie epidemii na skutek błogosławieństwa Najświętszym Sakramentem. W 1461 roku w La Rochelle we Francji niemy i sparaliżowany chłopiec został zupełnie uzdrowiony po przyjęciu Komunii Świętej na mszy wielkanocnej. Istnieją niezliczone opowieści o skradzionych, konsekrowanych hostiach, które odzyskiwano w nienaruszonym stanie. Często ich odnalezieniu towarzyszyły zjawiska świetlne. W 1345 roku skradziona puszka z konsekrowanymi hostiami została rzucona w błota niedaleko Krakowa. Łuna światła bijąca z tego miejsca spowodowała, że hostie zostały odnalezione. Często to zwierzęta odnajdowały porzucone hostie i adorowały je. Oto jedna z takich historii. Wygłodzony muł uklęknął przed monstrancją niesioną przez świętego Antoniego z Padwy, choć stał przed nim kosz pełen zboża.
Niektóre cuda wiążą się z unoszeniem się w powietrzu konsekrowanych hostii, inne z ukazaniem się na hostii Jezusa. W Puerto Eten w Peru w 1649 roku Dzieciątko Jezus oraz trzy białe serca symbolizujące Trójcę pojawiły się na 15 minut na hostii wystawionej do adoracji. W 1392 roku w Moncadzie w Hiszpanii Dzieciątko Jezus ukazało się na konsekrowanej hostii, by rozwiać wątpliwości księdza co do ważności jego święceń kapłańskich. Istnieje wiele cudów eucharystycznych, o których nie wiemy. Wszystkie one mają jeden cel – potwierdzić wiarę w prawdziwą obecność Chrystusa w Eucharystii.